No kochani, robiłem ze wszystkimi komputerami takie same czyszczenie. Jak robię takie bardzo szczegółowe, generalne czyszczenie, to właśnie w ten sposób myję płytę. Po wyjęciu baterii oczywiście. No i dobrze jest tak właśnie przy raz na jakiś czas zrobić takie bardzo generalne czyszczenie, mycie płyty. No, w serwisie też tak U P S-a myłem, który ma czternaście kilowatów. Jest wszystko ok, jest cool. Że jest wszystko cool, na pełny luz można. Tak raz, raz na jakiś czas. Tak bardzo dokładnie można zrobić. I tak to wygląda. No to pa kochani, teraz niech sobie ładnie wyschnie, czyściuteńka płyta. Mega jak, jak lala. To pa kochani.